Zapraszam na jedzonko. Podano do stołu.
Świnko, na co masz ochotę?
Mmm, yummy.
Zjem wszystko. Jestem wszystkożerna. Ale się najadłam. Nie mogę się ruszać. Zjem jeszcze.
Podano do stołu owoce, brokuł i mięso. Co zjesz, krokodylu?
Owoce mi nie smakują. Brokuł też nie. Zjem mięso.
Krokodyl jest mięsożerny. Zapraszam kolejne zwierzątko. Krówko, na co masz ochotę?
Muuu, nie przepadam za mięsem. Wezmę siano i trawę.
Krowy są roślinożerne. Zapraszam, zapraszam, kto ma ochotę na liście? Zebro, co wkładamy na talerz?
Nie jadam mięsa, zjem trawę i liście.
Zebry są roślinożerne. Zapraszam kolejne zwierzę do stołu. Koniku, co zjesz?
Zjem trawę i siano.
Konie są roślinożerne.
Mmm, yummy.
Zapraszam, zapraszam, kto jest głodny? O, kurczaczek! Co jadasz?
Nie jem siana, ziarna kukurydzy są pyszne. Mięsa nie jem.
Chodźcie, zwierzątka, do stołu. Piesek! Hmm, ciekawe co wybierzesz.
Nie jem owoców? Siano jest dla krów. O, mięso. Tak, chętnie zjem.
Zapraszam, nie wstydźcie się. O, byk! Czym się poczęstujesz?
Zjem owoce i siano. Jestem roślinożerny.
Kto teraz? Komu, komu, bo idę do domu.
Ja słoń. Mięso nie jest dla mnie. Zjem trawę i liście.
Wow.
Zapraszam na pyszną rybę. Kotku, co zjesz?
We, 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 wezmę rybę. Ziarna i orzechy nie są dla mnie. Mięso? O tak, uwielbiam.
Zapraszam kolejne zwierzę. O, goryl, co zjesz?
<laughs> Uwielbiam owoce.
Mmm, yummy.
Nie jem mięsa. Potrafię rozłupać orzechy.
Kto teraz na ucztę?
Ja, pingwin? Nie dziękuję za mięso. Kukurydzy również nie chcę. Ja jem tylko skorupiaki i ryby.
Mamy dużo jedzenia, chodźcie zwierzaki. Ciekawe, czym żywią się ptaki.
Fiu, fiu, fiu. Nie jem mięsa. Trawy też nie zjem. Fiu, fiu. Ziarnem chętnie się poczęstuję. Fiu, fiu. Fiu, fiu.
Zapraszam, zapraszam na jedzonko. O, nosorożec. Ciekawe, co wybierze.
Uwielbiam liście i trawę. Mięsa nie jem. Jestem roślinożerny.
Kto jeszcze? Chodźcie, zapraszam. O, tygrys. Czym się poczęstujesz?
Rar, rar. Sałaty nie jem. Mięso uwielbiam. Siano jest niesmaczne.
Zapraszam na moje pozostałe filmy. Subskrybujcie i łapki w górę. Do zobaczenia. Pa, pa.